Plac zabaw w Parku Miejskim cieszy się dużym zainteresowaniem dzieci. Dlatego podjęliśmy decyzję, że uzupełnimy go poprzez kupno nowych urządzeń, tak żeby był jeszcze bardziej atrakcyjny. Kochane dzieci, mam nadzieję, że będziecie bardzo często z niego korzystać.
Basen odkryty w Ząbkowicach Śląskich to ponad 100 lat tradycji. Nadszedł czas, by odzyskał dawną świetność. Po budowie krytej pływalni przystępujemy do projektu przebudowy tego obiektu.
Bardzo cieszy mnie fakt, że na dzisiejszej sesji Rady Miejskiej burmistrz oraz radni Rady podjęli decyzję o zabezpieczeniu środków na modernizację hali słonecznej, dzięki czemu oferta centrum, szczególnie noclegowa, a także jeśli chodzi o salki fitness, zostanie powiększona, co będzie oczywiście dla dobra lokalnych klubów i stowarzyszeń kultury fizycznej.